Dzisiaj jesteśmy na wycieczce Wulkaniczna Przygoda, która odbywa się wypływając z wyspy Kos. Tam z portu w Kardamena płyniemy na Nissiros. Potem udajemy się wprost do wnętrza wulkanu Stefanos, by sobie pospacerować trochę po kraterze. Następnie wspinamy się na kalderę tegoż wulkanu, by odwiedzić wioskę Nikkia, a to odpowiedź idealna na zatłoczone Santorini. Duszy żadnej żywej nie widać na ulicy poza naszymi turystami. Pospacerujemy sobie, miejsce widokowe zobaczycie. Następnie będziecie mieli chwilę, by poszperać w tych wąskich uliczkach już samopas. A następnie wracamy autobusem wprost do miasta Mandraki po to, by znowu pospacerować, bo wiadomo, trzeba zrobić kroki, żeby lepiej się wchłaniało pyszne greckie jedzenie, bo obiad zjemy właśnie tam. Następnie wracamy na pokład statku Agios Konstantinos. No i jeżeli chcecie przeżyć tą przygodę razem z nami, no nie ma na co zwlekać. Wchodzicie na stronę, klikacie, wybieracie, kontaktujecie się przez Instagrama, Messengera. Chcę was zobaczyć na tej wycieczce i lepiej, żebyśmy się zobaczyli.